Witam Państwa ponownie. Jeśli kiedykolwiek istniał buntownik bez powodu, to był nim właśnie bohater naszej dzisiejszej historii. Miał kochającą rodzinę, która zawsze go wspierała, mimo że co i rusz ranił ją swoim zachowaniem. Miał wiele okazji, by zmienić swój destrukcyjny styl życia, ale każdą z nich konsekwentnie odrzucał. Poprzez swoją arogancję i dumę zranił wokół siebie wiele osób. Znał przyczynę swojego buntu, ale nie znał na nią lekarstwa. Aż do dnia, kiedy jego serce, umysł i życie zostały wyzwolone. Przedstawiamy Państwu kolejną audycję z cyklu Wyzwolony, realizowanego przez Pacific Garden Mission w Chicago po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi głosić światu radosną nowinę. Pacific Garden Mission działa już od roku 1877, dając schronienie bezdomnym w samym centrum Chicago. Obecnie dzięki wsparciu finansowemu licznych przyjaciół misja udziela pomocy w zakresie szerszym niż kiedykolwiek wcześniej. Codziennie setki bezdomnych mężczyzn, kobiet i dzieci otrzymują tu nie tylko bezpieczne schronienie na noc, ale także pożywny posiłek, czyste ubranie, pomoc medyczną i dentystyczną. Mogą również skorzystać z porad prawnych, kursów zawodowych, pomocy psychologów i doradców duchowych. Ale największym darem jest nowe życie, rozpoczynające się wówczas, kiedy przyjmują tego, który powiedział: poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi. Do słuchaczy na całym świecie. Oto program numer 2697 z cyklu Wyzwolony. Audycja, która da wam do myślenia.
Wcześnie wstałeś, Rob.
Ćwiczyłem parę nowych sztuczek. Chodź, to ci pokażę, jak szybko wyjmuję spluwę.
Poczekaj. Tylko wskoczę w buty i jestem gotowy.
A potem pogonimy te szczury w stodole.
Ale obiecałem mamie, że jak mi pozwoli u ciebie nocować, to pójdę dzisiaj do kościoła.
A i ona ci uwierzyła.
Jak widać. No, ale zabawniej będzie postrzelać do szczurów. Do kościoła jeszcze zdążę. Na koniec kazania.
<laughs> No, to mów do mnie, mistrzu. Tylko popatrz. James! O, nie! Nie!
Dwóch nastolatków i broń to recepta na poważne kłopoty. Chociaż kłopoty nie były niczym nowym dla bohatera naszej historii. Kreował się na twardego faceta, macho. Hodował w sobie cyniczną obojętność na wszystko, kłamał i kradł, a potem przechwalał się swoimi sukcesami. W szkole rozrabiał na lekcjach i umiejętnie wciągał w to kolegów, stawiając nauczycieli w bardzo trudnej sytuacji. Nie wiedział, że dał się złapać w pułapkę bez wyjścia. Jak to się wszystko skończyło, dowiemy się już za chwilę. Prawdziwa historia Jamesa Bentleya już teraz w Wyzwolonym.
Wychowywałem się w północnej Karolinie na niewielkiej farmie otoczonej pięknymi górami. Byłem środkowym spośród trzech braci, miałem też jedną siostrę. Moje dzieciństwo było bardzo szczęśliwe. Urządzaliśmy sobie biwaki i chodziliśmy na polowania, na ryby. Znaliśmy każdy kamień w okolicy. Każde z nas miało też swoje obowiązki domowe, takie jak dojenie krów, karmienie prosiaków, kurcząt i innych zwierząt. A latem pracę w ogrodzie i na podwórku. Pracowaliśmy ciężko, ale mieliśmy najlepszych na świecie rodziców.
Widzicie te miliony gwiazd?
Jak pięknie.
Pan Bóg wszystkie je uczynił własnymi rękami. To On stworzył słońce, księżyc, gwiazdy, ziemię, kosmos i wszystko, co istnieje. Niesamowite, prawda? Jest taki potężny, a jednak kocha każdego z nas, każdego z osobna. Biblia mówi, albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. To piękny wers, bardzo ważne słowa. Zapamiętajcie je na całe życie.
W dzieciństwie nie opuściłem chyba żadnego nabożeństwa i wraz z rodzeństwem słuchałem o tym, że należy oddawać dziesięcinę od swoich dochodów, być uczciwym i kochać bliźniego jak siebie samego. Kiedy miałem 8 lat, zdałem sobie sprawę, że muszę prosić Boga o przebaczenie wszystkich moich kłamstw i innych występków, <laughs> choćby takich jak wypuszczenie niewielkiego węża w kościele podczas nabożeństwa. Ale wszystkie moje próby bezgrzesznego życia kończyły się najdalej po 2 dniach. Do 6. klasy uczyłem się w małej wiejskiej szkole, później poszedłem do gimnazjum w mieście, gdzie wkroczyłem w całkiem nowy świat.
Strasznie bym chciał iść na ten koncert rockowy, o którym mówili ci goście.
Ech, moi starzy nigdy mi nie pozwolą.
Ale wcale nie muszą o tym wiedzieć.
No niby tak. Jak już będę miał prawo jazdy, nikt mi nie będzie mówił, co mam robić.
No jasne, rodzice potrafią zepsuć każdą zabawę. Sami robią to, na co mają ochotę, ale nam niczego nie wolno spróbować.
No właśnie, a belfrzy są tacy sami.
Jasne, nas ścigają za fajki, a sami palą.
Dorośli to prawie sami hipokryci.
Założę się, że alkohol wcale nie jest taki zły, jak nam wmawiają.
No, moi rodzice zawsze nam mówili, że jest okropny.
Wiesz co?
No.
Wybierzmy się na weekend pod namiot do Steve'a.
No.
Jego starzy zawsze mają jakąś wódkę. Można by spróbować.
<laughs> To jest pomysł.
No?
No, trzeba się w końcu przekonać, jak to jest naprawdę, nie?
Jasne.
U Steve'a przez całą noc piliśmy, paliliśmy i graliśmy w karty. I spodobało nam się tak, że nie skończyło się na tej jednej nocy. Niedługo potem zaczęliśmy kraść, żeby było za co organizować te nasze imprezy i żeby udowodnić innym, jacy jesteśmy twardzi. W tym czasie do naszej szkółki niedzielnej doszła pewna nowa dziewczyna. Opowiedziała, czego Jezus dokonał w jej życiu i muszę przyznać, że nawet zrobiło to na mnie wrażenie. Ale ja właśnie zaczynałem smakować świat. I dlaczego miałbym dobrowolnie wyrzekać się wolności, myślałem. Dość dużo czasu spędzałem z moją babcią. Okresowo nawet u niej pomieszkiwałem, chociaż męczyło mnie, że często mówiła o Biblii i słuchała muzyki gospel i kaznodziei telewizyjnych.
Jimmy, mógłbyś mi pomóc ułożyć te puzzle?
Jasne, babciu.
Niekiedy strasznie się człowiek umęczy, zanim znajdzie kolejny kawałek.
To po co to robisz? Jak tylko skończysz jeden, zaczynasz drugi.
Puzzle są bardzo podobne do życia, Jimmy. Tylko Pan Bóg wie, jak obrazek będzie wyglądał na końcu, kiedy już wszystkie kawałki zostaną złożone. A my nie umiemy dostrzec w nim sensu. Zbyt wiele brakujących kawałków.
O, ten powinien pasować.
A tak ci się tylko wydaje, już próbowałam.
Babciu, przeczytałaś już całą Biblię?
Och tak, przeczytałam przynajmniej 16 razy.
16 razy?
Tak, cały czas ją czytam. I codziennie Pan Bóg pokazuje mi coś nowego.
O, ten pasuje.
Świetnie.
A w szkole mówią, że człowiek pochodzi od małpy. No na ścianie nawet wisi taka tablica, która pokazuje, jak odbywała się ta ewolucja. No, co o tym myślisz?
To kłamstwo szatana, Jimmy, nigdy w to nie wierz. To Bóg stworzył człowieka na swój obraz, a Jezus umożliwił nam życie z Nim w niebie. I wiem, że tam pójdę któregoś dnia.
A skąd możesz wiedzieć?
Bo Słowo Boże mówi, że mogę być tego pewna, a Duch Boży, który jest we mnie, to potwierdza.
W szkole miałem coraz gorszą reputację, w miarę jak pozwalałem sobie na coraz odważniejsze wybryki. I nie mam pojęcia, w jaki sposób rodzicom udało się mnie przekonać, żebym jednak chodził do kościoła. Ale chodziłem i pewnej niedzieli usłyszałem, że kiedy człowiek żyje w grzechu, jego serce staje się coraz bardziej zatwardziałe i w którymś momencie Bóg z niego rezygnuje. Jakie to ze strony Boga strasznie niesprawiedliwe, pomyślałem i jeszcze bardziej utwierdziłem się w swoim buncie.
Autobus coś się dzisiaj spóźnia.
No, może wcale nie przyjedzie.
No to może darujmy sobie budę dzisiaj, co?
No.
<laughs>
A ja myślę, że Panu Bogu wcale by się to nie spodobało.
<laughs> Jakiemu Panu Bogu? Nie daj się robić w konia, Bóg nie istnieje. To taka bajeczka wymyślona po to, żeby krótko nas trzymać. No daj spokój.
Bóg cię ukarze za takie słowa.
Tak? A bardzo proszę. Jakoś się nie boję. Ani Boga, ani niczego innego.
Robiłem, co chciałem. Nie wyszedłem na tym zbyt dobrze. Po 9. klasie miałem poprawki i musiałem ślęczeć nad książkami przez całe lato. A to już nie było takie miłe. Kiedy tylko dostałem prawo jazdy, zacząłem rozbijać się po całej okolicy. Rodzice wymyślali dla mnie różne kary, ale ja uparcie robiłem swoje.
Siadaj, Jimmy. Chcę z tobą porozmawiać.
A co się stało?
Nie, zupełnie nic, tylko paru sąsiadów dzwoniło, że ty i twoi koledzy jechaliście traktorem przez ich pola, rozwalając ogrodzenia. Wszystkie krowy się pomieszały i ciekawe, kto je teraz porozdziela. Nie wspominając o naprawie zagród.
Ja nie prowadziłem traktora, tato to robi. Tłumaczyłem mu, żeby tego nie robił, ale on mnie w ogóle nie słuchał. No,
Tak, w takim razie nie będziesz się z nim więcej spotykał, bo on ma na ciebie zły wpływ. Tylko przedtem naprawicie szkody.
Ale tato, to nie była moja wina! Oczywiście kłamałem. Podobnie jak wtedy, kiedy opowiadałem mamie o tej nocy przepitej z kolegą, po której mieliśmy postrzelać do szczurów w stodole. Kiedy kolega pokazywał mi swój nowy numer z bronią, przypomniałem sobie, że poprzedniego wieczoru naładowałem pistolet. W tej samej chwili broń wypaliła i kula trafiła mnie tuż pod lewym okiem. Kolega przeraził się i pobiegł do kuchni. Jego matka wezwała karetkę i moich rodziców.
To istny cud, że on żyje, pani Bentley. Właściwie nie miałby prawa.
Ale najgorsze jest już za nim, doktorze.
Nie potrafię powiedzieć. Kula zmiażdżyła ujście do gardła, był potężny krwotok. O mało nie udławił się własną krwią.
Udało się wyciągnąć kulę.
Nie, nie da rady. Utkwiła w środku kręgosłupa, na szczęście nie naruszając rdzenia. Gdybyśmy próbowali ją usunąć, mogłoby się to skończyć paraliżem. Zresztą to niesamowite, że jeszcze go nie sparaliżowało.
Możemy go zobaczyć, doktorze.
Tak, ale uprzedzam, że nie jest to przyjemny widok. Jego twarz prawie nie istnieje.
Moja cudowna mama przez wiele dni nie odchodziła od mojego łóżka. Odwiedził mnie też nauczyciel ze szkoły niedzielnej, który przejechał ponad 60 kilometrów, by mi powiedzieć, że Pan Bóg czuwał nade mną i skoro mnie ocalił, to pewnie ma jakiś swój plan co do mojego życia. Głosem pełnym sarkazmu odpowiedziałem, że gdyby Bóg naprawdę czuwał nade mną, to w ogóle nic by mi się nie stało. W końcu wydobrzałem na tyle, że wypisali mnie ze szpitala. Jednak nadal nie mogłem sprawnie się poruszać. Wpadłem w głęboką depresję. Minęło wiele tygodni, zanim wróciłem do szkoły.
Jak się czujesz, James?
Cały czas boli mnie gardło i szyja.
A widzisz na lewe oko?
Prawie, prawie nic, tylko czy jest jasno, czy ciemno.
Wiesz, jak ja się wtedy przestraszyłem? Pobiegłem do kuchni i musiałem się napić wódki.
Modliliśmy się za ciebie w kościele, James.
Ale gigant z ciebie, mało kto by przeżył coś takiego.
No, pewnie, że tak.
No tak, bo ja jestem twardziel. Możesz mi mówić mistrzu. Kilka miesięcy później byłem już w pełni sił. W czasie weekendów razem z kolegami piliśmy, a potem urządzaliśmy szaleńcze wyścigi rowerowe i samochodowe, wprawiając w przerażenie całą okolicę. Pewnego wieczoru udało mi się wycyganić od mojego brata jego nowy samochód.
O, niezły wózek, James. Przejedźmy się koło szkoły, wszyscy są teraz na boisku, to nas zobaczą.
Dobra. Co za koleś? Gdzie się pchasz tą bryką? Zakład, że wezmę go jeszcze na skrzyżowaniu?
Jimmy, uważaj, to gliny!
No.
No chyba ci odbiło! A jak znajdą u nas to piwo?
Spokojna głowa, nie dogonią mnie.
Nieźle ci idzie, James. Ty, obróciło go!
A jak cię dogonią? Nie.
Musieli się zatrzymać!
Żeby tylko dojechać do granicy. To już tylko mila, a dalej to mogą mnie cmoknąć.
Ojej, ojej,
Nie.
Nie zatrzymali się na granicy, jadą dalej!
nie no, nie, nie,
Spokojnie, znam te górki, tu mnie nie dostaną.
nie, no ja wysiadam.
Nie, ja wysiadam, ja mam dość.
Zgubiłem się, już ich nie widzę.
Dosyć, wysiadam.
Słuchajcie, zatrzymaj.
Słuchajcie, jesteście bandą mięczaków!
Niech wysiadają!
Nie, my wysiadamy.
Tak.
Szybko! Gliny jadą!
Zaraz będzie ostry zakręt. Trzymaj się, biorę go na pełnym gazie. Zobaczymy, jak sobie poradzą.
No, żeby tylko nic nie jechało z naprzeciwka!
Będzie dobrze!
Wypadli z zakrętu, wyrzuciło ich prosto na pole, udało się, James!
W euforii wracaliśmy do domu, przechwalając się i nabijając się z glin i z naszych tchórzliwych kolegów. A kiedy zatrzymaliśmy się na chwilę, żeby odpocząć, prawie natychmiast zjawiła się policja i zostałem aresztowany za przekroczenie prędkości, nieostrożną jazdę i prowadzenie pod wpływem alkoholu. Noc spędziłem w celi, coraz głębiej pogrążając się w depresji. Byłem załamany i rozżalony, ale nawet nie przyszło mi do głowy, że sam jestem winny sytuacji, w jakiej się znalazłem.
Jak mogłeś zrobić coś tak głupiego, Jimmy?
Każdemu się czasem zdarzy jechać trochę za szybko. No skąd mogłem wiedzieć, że oni nie wyrobią zakrętu i zadachują? Ja jakoś dałem radę, a to są podobno mistrzowie kierownicy.
Leżą teraz w szpitalu, Jimmy, a gdyby się zabili?
Ale się nie zabili, więc nie wiem, o co ta sprawa.
Czy ty nic nie rozumiesz? Będziesz to miał w papierach, to się będzie za tobą wlokło przez całe życie.
Jakoś przeżyję.
Ciekawe, czy przed sądem też będziesz taki odważny.
Tata uważał, że sam powinienem wypić piwo, którego nawarzyłem. Do sądu poszedłem więc bez adwokata. Zabrali mi prawo jazdy na rok i skazali na 6 miesięcy odsiadki w więzieniu okręgowym. Kiedy usłyszałem ten wyrok, poczułem się, jakby cały świat się na mnie zawalił. A wtedy z tyłu sali podszedł do sędziego pewien mężczyzna i po krótkiej rozmowie wyrok został nadzwyczajnie złagodzony.
Więc to był kurator sądowy.
No,
Ech, ty to masz farta, James.
to ma być fart. Zakaz prowadzenia przez rok i $300 grzywny?
Stary, przecież miałeś pół roku odsiedzieć.
Rok w zawiasach to okropnie długo. A ten gościu będzie mnie nachodził co miesiąc. Komu to potrzebne?
Gadaj sobie co chcesz, a ja zdania nie zmienię. Miałeś dużo szczęścia, że on się za tobą wstawił. Przynajmniej będziesz mógł skończyć szkołę.
Nadal nie dostrzegałem w tym wszystkim Bożej ręki, która mimo mojego paskudnego zachowania po raz kolejny mi pomagała. Moje zachowanie niewiele się zmieniło. Po kolejnej rozróbie w autobusie szkolnym mama musiała mi zorganizować dojazd do szkoły z sąsiadem. Kiedyś nawet pojechałem do szkoły na koniu. Oceny miałem marne, ale jakoś udało mi się dobrnąć do końca.
Nie myślałeś o armii, Jimmy?
A żeby mnie jakieś trepy czołgały i stawiały na baczność? Nie, dzięki, tato.
Coś musisz zrobić ze swoim życiem.
A dlaczego nie mogę po prostu cieszyć się latem?
Bo lato już się kończy, a życie płynie i musisz jakoś zaplanować swoją przyszłość. Może jakaś szkoła techniczna?
Nie mam ochoty znowu siedzieć w szkole.
Ale to jest zupełnie coś innego i miałbyś konkretny zawód, a potem dobrą pracę. No chyba nie chcesz pracować do końca życia za najniższą stawkę.
A nie stać mnie na taką szkołę.
Ojciec na pewno ci pomoże, jak go o to poprosisz.
Nie chcę. Najważniejsze, że już niedługo oddadzą mi prawo jazdy i znowu będę mógł jeździć. Myliłem się. Dostałem prawo jazdy, ale nie było mnie stać na ubezpieczenie, więc zamiast sobie jeździć, zapisałem się do szkoły technicznej. Ojciec opłacał moje czesne. Mama woziła mnie na zajęcia, tam i z powrotem było tego jakieś 60 kilometrów. Czy byłem im wdzięczny? Nie. Uważałem, że to jest ich obowiązek. W czasie następnych wakacji pojechałem do Nowego Jorku na ślub kuzynki, gdzie oczarowała mnie jedna z jej druhen. Miała na imię Anna. Zaczęliśmy się spotykać.
Jeździłeś na koniu do szkoły?
No.
<laughs> Ty jesteś zabawny, James.
Nie, tylko raz, bo nie miałem go gdzie przywiązywać.
No tak, ale jakoś tę szkołę skończyłeś, no i spoważniałeś.
No. A gdzie tam? Robiłem numery do samego końca.
A skończyłem sposobem. Słuchaj, miałem oblać angielski, więc zacząłem się porządnie ubierać. Wiesz, marynarka, krawat, te rzeczy. Nauczyciele nie cierpią niechlujnego ubioru. No i to zadziałało, zdałem.
Moi rodzice mówią, że przez ten południowy akcent prawie w ogóle nie mogą cię zrozumieć.
A ja nie rozumiem ich przez ten akcent norweski, więc jesteśmy kwita.
Wiesz, pytali mnie o ten wypadek z pistoletem. Coś ci jeszcze dokucza z tego powodu?
Trochę mam takie bóle w karku.
To cud, że w ogóle widzisz.
No, na lewe oko trochę słabiej i w lewym uchu też mam gorszy słuch, ale ciebie widzę całkiem dobrze, a to, co widzę i słyszę, bardzo mi się podoba.
Jesteś niesamowity. Zupełnie inny niż faceci, których wcześniej znałam.
Pewnie, że tak. Ale muszę ci coś powiedzieć. Chyba stąd wyjadę. Podobno za oceanem w budownictwie można teraz szybko zarobić duże pieniądze. Byłbym niezależny.
Ale nie będziemy się widywać.
O, na to nie licz. Mam zamiar widywać się z tobą o wiele częściej niż dotąd. Po powrocie do domu pracowałem i chodziłem do szkoły, a w weekendy szalałem. Niektórzy moi przyjaciele popalali trawkę, ale ja nie lubiłem narkotyków. Za to z paroma kumplami planowaliśmy obrabowanie sklepu. Tak po prostu, dla sportu. A w samochodzie zawsze woziliśmy broń. To obrazuje, jak nisko zaczęliśmy upadać. Odwiedzałem Annę dość często. Jesienią zaręczyliśmy się, ale nawet to niewiele mnie zmieniło. Piłem coraz bardziej. Pewnego wieczoru, kiedy jeździliśmy sobie z kolegą, nie zatrzymałem się przed znakiem stop i policja natychmiast mnie namierzyła. Nie miałem przy sobie portfela z prawem jazdy, a kiedy otwarłem schowek, żeby wyjąć dowód rejestracyjny, oczom policjantów ukazał się pistolet mojego kolegi. Tę noc spędziłem w areszcie i po raz kolejny ojciec musiał wyciągać mnie stamtąd za kaucją.
Dlaczego nie miałeś prawa jazdy?
Zmieniłem ubranie po pracy i zapomniałem przełożyć portfel do kieszeni.
A ta broń.
A to mojego kolegi zapomniałem, że ją włożył do schowka.
Przyznał się do tego?
No, dla glin to nie miało znaczenia. Wyciągnęli nas z auta i obszukali. Auto było moje, więc to mnie oskarżyli o posiadanie ukrytej broni. Wcale ich nie interesowało, czyj to był pistolet. Jakiego ja mam cholernego pecha? Ten palent nawet nie zjawił się dzisiaj rano, żeby mnie stąd zabrać.
Tak to jest z przyjaciółmi, Jimmy. W najtrudniejszych chwilach zawodzą. Jedynym, który zawsze będzie przy tobie, bliższy nawet niż brat, jest Jezus. To jedyna osoba, na którą możesz liczyć.
Dzięki interwencji adwokata, przyjaciela mojego ojca, dostałem tylko mandat. Broń oczywiście została zatrzymana. Przez jakiś czas chodziłem trochę zgnębiony, ale szybko wygrzebałem się z psychicznego dołka i wróciłem do dawnego życia. W któryś piątkowy wieczór razem z dwójką kolegów wybraliśmy się do Myrtle Beach, oddalonego o 8 godzin jazdy. Piliśmy całą drogę. Spędziliśmy kilka godzin na plaży, a potem wracaliśmy. Byłem dumny z siebie, że potrafię wypić mnóstwo alkoholu, po czym usiąść za kierownicą i prowadzić nawet bez chwili snu. Tyle, że nie dostrzegłem czerwonego światła przed sobą i uderzyłem w tył jakiegoś samochodu.
Halo?
Mamo, miałem wypadek.
Coś ci się stało?
Nie, ale auto jest do kasacji.
Och, Jimmy. Czy ktoś ucierpiał?
Nie, tylko samochód.
A gdzie ty jesteś?
W Colombo.
W Colombo? A jak wrócisz do domu?
Nie wiem, jesteśmy z paroma kumplami, pojedziemy autostopem.
O, Bogu dzięki, że nikomu nic się nie stało, Jimmy. Zrobimy co możliwe, żeby ci pomóc.
Duma nie pozwalała mi pokazać kolegom, co przeżywałem, kiedy wracaliśmy na pace jakiegoś pick-upa. Kiedy znalazłem się wreszcie w domu, byłem szczęśliwy jak chyba nigdy dotąd. Jakbym po długim szukaniu znalazł wreszcie kryjówkę, do której doczołgałem się resztką sił, żeby pozostać tam już na zawsze. Moi wspaniali rodzice przyjęli mnie tak, że z jednej strony zobaczyłem, jakim jestem nicponiem, a z drugiej, jak bardzo mnie kochają. Ojciec pomógł mi przyholować samochód, a potem postarał się o części do niego i przywrócił do stanu używalności. Natomiast ja sam byłem tak kompletnie rozbity, że zaczęły mnie nachodzić myśli samobójcze. Przypomniały mi się wszystkie bluźnierstwa, jakie wypowiadałem na temat Boga i Jego łaski względem mnie. Którejś nocy byłem w takim żałosnym stanie, że prawie fizycznie czułem, jakby ktoś ciągnął mnie coraz bliżej i bliżej piekła. Zupełnie roztrzęsiony zacząłem wołać do Boga. O Boże, ratuj mnie. Nie chcę iść do piekła. Pomóż mi, proszę.
Dzień dobry, Jimmy. Co tak wcześnie?
Mamo, muszę porozmawiać z pastorem.
Z pastorem? Dlaczego?
Przeżyłem dzisiaj najgorszą noc w moim życiu. Może on będzie umiał mi pomóc.
Dobrze, synu. Zadzwonię do niego i spróbuję cię jakoś umówić. Zawiozę cię tam.
Jak mogę ci pomóc, Jimmy?
Miałem okropną noc. Czułem się, jakbym umierał i jakby ktoś ciągnął mnie do piekła.
A jak wygląda twoje życie, Jimmy?
Cóż, dawno temu odwróciłem się od Boga i zacząłem żyć po swojemu. Strasznie narozrabiałem. Kłamałem, kradłem, łamałem prawo. O, zraniłem tylu ludzi i bluźniłem. Zdarzało mi się wygadywać paskudne rzeczy o Bogu. Czy On może mnie nadal kochać? Może mi przebaczyć to wszystko, co zrobiłem?
Jimmy, wszyscy grzeszymy.
<laughs> Ale nie tak jak ja.
Bóg powiedział, że wszyscy zgrzeszyli. Biblia mówi, że nie ma sprawiedliwego ani jednego,
A dlaczego On miałby mi przebaczyć? Co?
ponieważ Jezus umarł za nasze grzechy. Przeczytam ci kilka wierszy z listu do Rzymian. Rozdział 5, wiersz 8. Bóg zaś daje dowód swojej miłości ku nam przez to, że kiedy jeszcze byliśmy grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Widzisz, Jezus nie umarł za dobrych ludzi, ponieważ tacy nie istnieją. On umarł, aby zbawić grzeszników. Powiedział: nie przyszedłem po to, aby wezwać sprawiedliwych, ale grzeszników do upamiętania. A w innym miejscu czytamy: Syn Boży został po to objawiony, aby zniweczyć dzieła diabelskie.
Ale czy On przebaczy mi też bluźnierstwa względem Niego?
Tak, Jimmy. Jeśli wyznajemy grzechy swoje, wierny jest Bóg i sprawiedliwy i przebacza nam grzechy i oczyszcza nas z wszelkiej nieprawości.
Czy mógłbym teraz poprosić Boga, żeby mi przebaczył?
Oczywiście. Uklęknijmy i módlmy się do Niego.
Wyznałem każdy mój grzech, który sobie przypomniałem, a potem prosiłem Jezusa, aby mnie zbawił. Powiedziałem, że chcę Mu oddać moje życie. Alleluja! Kajdany grzechu zostały zerwane. Zacząłem czytać Biblię i opowiadać innym, co wydarzyło się w moim życiu. Zadzwoniłem też do Anny.
Nie jestem pewna, czy dobrze cię zrozumiałam, ale cieszę się, James.
Aniu, przez całe moje życie szatan próbował mnie zniszczyć, wykorzystując moją dumę jako przynętę, ale Jezus mnie wyzwolił. Nie muszę już zachowywać się skandalicznie, żeby zdobyć czyjąś uwagę. Czytam Pismo Święte, które jest pełne mądrości, dokładnie tak, jak mówiła mi to kiedyś moja babcia.
A co o tym wszystkim myślą twoi przyjaciele?
Och, uważają, że ześwirowałem i trzymają się ode mnie z daleka.
Ale Jezus jest ze mną w każdej chwili. I to jest tak, jakby cały świat się zmienił.
Twoi rodzice na pewno są szczęśliwi.
No, przez tyle lat musieli znosić wszystkie moje wyczyny. To ich miłość pomogła mi w końcu zobaczyć, jaki byłem zły. Bardzo ich kocham za tę cierpliwość i wierność. Rok później ukończyłem szkołę i wyjechałem do Newport w Virginii, gdzie podjąłem pracę w przemyśle stoczniowym. Jakiś czas później pobraliśmy się z Anną, a po roku ona też poznała Chrystusa. To było prawie 30 lat temu. W międzyczasie czwórka naszych dzieci zdążyła już wydorośleć. Moją historię opowiadam jako ostrzeżenie dla innych. Życie zbuntowane, w grzechu, to jak gra w rosyjską ruletkę, której stawką jest wieczność. Grzech kosztował mnie wiele. No, straciłem więź z rodzicami, rodzeństwem w okresie dorastania. Za grzech zapłaciłem zdrowiem po nieodpowiedzialnej zabawie z bronią. Grzech zanieczyścił mój umysł i spowodował, że zaniedbałem wykształcenie. Z powodu grzechu moje akta policyjne są pełne. Ale Bóg mnie kocha i posłał Jezusa, aby mnie uwolnił i dał mi nowe życie.
W programie numer 2697 z cyklu Wyzwolony wysłuchaliśmy prawdziwej historii Jamesa Bentleya. Wyzwolony produkowany jest przez Pacific Garden Mission po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi pokazać, że jeśli twoje życie jest puste, może zostać wypełnione po brzegi. Pamiętaj, że o każdej porze dnia i nocy możesz zadzwonić do Pacific Garden Mission w Chicago i porozmawiać z kimś, komu na tobie zależy. Ktoś czeka na twój telefon. Nasz adres: Głos Ewangelii 00441 Warszawa, ulica Zagórna 10. Telefon 022 621 28 38. Adres dla słuchaczy w Stanach Zjednoczonych: Pacific Garden Mission 646 South State Street, Chicago, Illinois 60605. Telefon 312 922 14 62.